Wiadło kukurydzy pewnie się poszło. Albo wrzuciło Antka.
Dawaj.
Siedzi, o kurde, to jest coś dużego, tata, o kurde, ty.
No, widzisz, mówiłem.
Ty, ale to jest większe.
No. Kochaniutki, ale mamy.
To jest Amur.
<laughs> Ale mamy. Weź.
Ej, patrz, jak wybąblował.
A weź trochę skręć mu.
Ciężar.
Kurde. Zobaczymy, co to będzie.
Ale odjazd, ty, ale jaki ciężar.
Mówi i co? A i co? I kto mówił, że robimy ten pomarańcze czekoladę? To nie, tutaj nie biorą, to tylko na komercji. I co? No. Jaż kurde, ale jaki był, co? Ja.